Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA 21 Road to Glory. No i dzisiaj zgodnie z obietnicą Junior postanowił przetestować pozyskanego wczoraj Rodrygo. No i sprawdzi też, jak w obronie spisywał się będzie Wes Morgan, zrobiony w SBC. No jak widzicie, Rodrygo wylądował na lewej pomocy, ale to była najlepsza opcja, żeby wkomponować Brazylijczyka do naszego składu. Testy odbędą się oczywiście w Division Rivals. No, dograło nam przeciwnika. No i zobaczmy, z czym przyjdzie się mierzyć. No, klasyka gatunku. Varane, Gomez, <laughs> Mendy. No, taki można powiedzieć meta skład. No, ale miejmy nadzieję, że nasze srebrne karty poradzą sobie z De Bruyne i Rashfordem. Pierwszy kwadrans meczu nie należał do specjalnie ciekawych, no ale w końcu udało się wyprowadzić akcję. No tu widzicie, Rodrygo jakoś tam podał piłkę do Cantony, ten do Adamsa, no a nasza srebrna karta, srebrny napastnik robi to, co umie najlepiej, czyli strzela Drivenika i mamy 1-0. To już 34. minuta. No i tutaj przejęliśmy piłkę dzięki Alanowi. No i Cantona szarpnął tutaj, podał do Adamsa. Adams chwilę poczekał, wypatrzył Alana, Alan do Cantony, Cantona piłka zwrotna. No i tym razem Alan, od którego się wszystko zaczęło. No a więc jak widzicie, Brazylijczyk spisuje się świetnie i w obronie, i w ataku. No i mamy 2-0. No, niepocieszony Courtois. Ale co zrobić, jak się gra przeciwko potężnemu Adamsowi? No właśnie, to trzeba się liczyć z tym, że będzie trzeba wyjąć piłkę z siatki po raz trzeci. To już doliczony czas pierwszej połowy. No i nasz Adams pokazuje, że można na niego liczyć i w FUT Champions, i w Division Rivals. Tu jak widzicie, ładny tam blok Morgana. No Morgan bardzo, bardzo godna polecenia karta. Niestety już nie do zrobienia, było tylko 12 godzin. Był niedrogi, no ale niestety ci, którzy przegapili, przespali szansę, no to już nie mają możliwości zrobienia jamajskiego Boba Marleya. No a tu jak widzicie, Rodrygo No i tym razem troszkę za mocno tego finesa strzelił. No Junior po prostu wiedząc, że Brazylijczyk ma niską siłę strzału, próbował troszkę mocniej. No a tutaj Rodrygo, jak widzicie, ładnie przedryblował towarzystwo, no ale Courtois na posterunku. Także jeżeli chodzi o tego Rodrygo, to jakoś nie powalił z nóg ani mnie, ani Juniora. No tutaj jeszcze jedna akcja, już wprowadzony na boisko Alessandrini, poczekał, poczekał, wszedł w pole karne, no i niestety <laughs> trafił w słupek. No w tej drugiej połowie jakoś szczęście nam nie sprzyjało. No a tutaj zobaczcie jeszcze akcja naszego rywala. Tutaj <laughs> oczywiście pressing, nie da się zabrać piłki Pogbie, to już chyba dwa razy powinien ją stracić. No Morgan w końcu jakoś tam sobie poradził, no ale oczywiście Saint-Maximin odzyskuje piłkę, no i tutaj już na szczęście spalony, no ale jak widzicie, Morgan jest też bezcenny w obronie. Wygraliśmy mecz 3-0, no a więc udany debiut w Division Rivals. No nie można powiedzieć, żeby było to niezasłużone zwycięstwo. Rywal 1, celny strzał 2 w ogóle. Także udany mecz w wykonaniu naszego składu. No a w międzyczasie udało się wbić poziom 18 w sezonie drugim, za co EA obdaruje nas złotą paczką rzadkich kart. No miejmy nadzieję, że trafimy z niej coś ciekawszego niż w poprzednim odcinku leciało, no bo to po prostu paranoja. Już naprawdę nie chce mi się otwierać paczek. Jest to upokarzające wręcz doświadczenie, trafianie ciągle jakiegoś szrotu. No i co? No i szrot jak zwykle, a więc jej bezlitośnie, no nic nam nie da. O, i to jeszcze będzie niewymienny duplikat. Dobra, przepalimy sobie go później. Wracamy do Division Rivals. No i tutaj, o, ciekawy skład, już nie taka pełna meta. Brazylijsko-premier ligowy. No oczywiście Sissoko i Alan w pomocy będą stanowili ciężką zaporę. No ale zobaczymy, jak sobie Junior poradzi. No i to już 16, 17 w zasadzie minuta. Rodrygo do Cantony. Adams tutaj poczekał, poczekał, poczekał. Alan się podłączył. No i po ziemi przy słupku mamy gola na 1-0. A więc jak widzicie, Alan w pomocy nie tylko czyści znakomicie, ale też od czasu do czasu zapuści się w pole karne przeciwnika, co może skończyć się jak w tym przypadku. Tutaj już druga połowa.
No i próbujemy skonstruować coś ciekawego. No, rywal grał lepiej niż ten poprzedni, zdecydowanie lepiej, więc ciężko było strzelić gola. No, tu Cantona próbował, Kepa obronił, no ale Adams już nie miał problemów z wpakowaniem piłki do siatki. Junior przeprosił, no bo odbijanka, nie lubimy tego. No, chociaż ten strzał Cantony już powinien zakończyć się golem. No a tu zobaczcie, jeżeli martwicie się, że Morgan jest za wolny, no to nie jest. Spacyfikował właśnie, dogonił i spacyfikował Jezusa grającego na myśliwym. No a tutaj nasz pacyfikator Lozano z Alessandrinim, no znany doskonale graczom w FIFA duet. No i strzelał jeszcze Rodrygo, ale tym razem bramkarz lepszy. No jakoś czegoś brakuje tej karcie. Jak się mu podniesie siłę strzału, to znowu nie będzie można mu podnieść za bardzo podań na mamarne. Także myślę, że warto zrobić tę kartę, ale nie spodziewajcie się cudów po graczu Realu. Tutaj jakiś <laughs> rage quit. Przez chwilę baliśmy się, że nas też wywali w samej końcówce meczu, no ale na szczęście zaliczyło to spotkanie. No a wracając jeszcze do testowanych graczy, Morgan naprawdę fajnie. Baliśmy się, że będzie trochę zbyt powolny, ale on ma świetną równowagę. No i takie jakby duże kroki sadzi, więc jest, wydaje się dużo szybszy niż wskazywałyby na to liczby. No dobra, to na koniec odcinka jeszcze postanowiłem przepalić trochę kart niewymiennych, jakieś tam duplikaty i zrobiłem SBC o piłkarza 82+ do wyboru. No i pytanie, czy przy naszym szczęściu to SBC okaże się SBC o piłkarza 82 do wyboru. No zaraz się okaże. Miejmy nadzieję, że nie, bo po prostu to, co nam leci z paczek ostatnio, to jest jakiś kryminał. No, tu jeszcze duplikat do klubu. No i co? No i co? Czy będą chociaż ekrany? Są nie tylko ekrany, ale jest i walkout De Gea. No i my chyba sobie weźmiemy najwyżej ocenionego Hiszpana. Grać nim raczej nie będziemy, ale o, znowu nam się pad zblokował, nie wiem, o co z tym chodzi. No ale może nam się De Gea przydać w jakimś SBC, bo za dużo w klubie kart wysoko ocenionych nie mamy. No to jeszcze, skoro szczęście nam dopisało, podwójna rozbudowa Ligue 1 81+. No, przepalimy tych panów i zobaczymy, czy z jednej paczki poleci nam Neymar i Mbappe. Pewnie nie, ale Raz zabawić się w to można. Zobaczymy. Leci paczka. No i co? Czy będzie walkout? Nie będzie walkoutu, ale są ekrany. Rewelacja jak na nas. Portugalia. Bramkarz Lyon, a więc będzie to Szybki Lopez. 83. No wspaniały traf. Pewnie wszyscy byście skakali do góry. My też się bardzo cieszymy, że mamy chociaż ekrany. No a tak zupełnie serio, no to oczywiście nie tego się spodziewaliśmy. Zobaczmy co jeszcze. No tak, dwóch bramkarzy to jest najtańsza pozycja, więc jej daje nam najgorszy możliwy szrot. No, może się to skończyć tak, że w końcu my się zdenerwujemy i przestaniemy jej dawać pieniądze za kolejne wersje FIFA. No dobra, w tym odcinku to już będzie wszystko. Jutro nagrody za FUT Champions, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.